Two pills and I was rushing.
O matko, hej, siemano, cześć, witam wszystkich, nazywam się Loczek. I nie mam pojęcia, co to za mapa. Góry Elbrus. I widzę, że tutaj kampa na kampie. Umrzyj. Albo umrzyj. Dobra, umarłeś. To jest mapa chyba z dodatku, nie? Armored Kill, tego gdzie są pojazdy. Zawładnęły światem maszyny. Transformersy, Darth Vader i jego przyjaciele. Chyba tak się... No chyba tak, prawda? Tam daleko, w oddali. Światełko nadziei. <laughs> O matko, tutaj jakiś... Nie wiem, jak oni po tych górach łażą. Następny, co zwiedza krainy. <laughs> A z tego miejsca chciałem was zaprosić na mój poprzedni komentarz z Black Ops 2, który pojawił się wczoraj w sobotę, bo dzisiaj jest sobotni Battlefield w niedzielę. Tak. I gramy sobie do 200 ticketów, ale dołączyło mnie na 100. Więc to będzie krótki mecz. Dobra, przeładuj. Tam... Nie wiem, czy mądrze jest grać z pistoletem maszynowym na tak olbrzymiej mapie. Ogólnie to wziąłbym swoje kochane M4 lub M16, ale że jestem ruskim. O, chowaj się. Tam cała kompania was gnała. Oj, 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 chowaj się, chowaj się, chowaj się. Dobra, ktoś mi uratował tyłek. Nie, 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 pauza. Dobra, w tym przesmyku czuję się jak Leonidas i jego 300 Spartan. Dobra, tam następny zwiedzacz. Warto, że mnie zwiedzacz nie zauważył. Dobra, jest daleki strzał. Znaczy nie ma tu takiego czegoś w tym Battlefieldzie jak daleki strzał. A szkoda, bo takie coś by często w sumie padało. Nie, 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 tu jestem na odkrytym terenie. I ci wszyscy zwiedzacze gór mnie widzą. A nie warto. Przez jakiegoś globetrottera być zabitym. Dobra. Obserwujemy. Jak intensywnie. Ile tu się dzieje. O. No, mniej więcej. Tam ktoś łazi. Haha! Zabicie w powietrzu lecącego. Jak wejdę tu, to na pewno zginę. Tak zawsze jest. Dlatego wchodzimy szybko. To może nie zginę szybko.
Dobra, otrzymałem awans. 20% życia i strzela do mnie tutaj jakiś gościu. Ach, za dużo ich było na radarze i widziałem 8, było 2. Czyli średnia 5. Dobra, znów się zrespiłem na jakichś skałach. Tak jak we Władcy Pierścieni się czuję. O, tamtego. Mamy światełko nadziei. Jak go zdejmę. Aha, nie, to kule lecą tak, więc żeby spadła kula tam. Tam o, to muszę strzelać tak. Ciekawe, czy jest taka <laughs> szansa, żebym kogoś zabił. Po prostu, czy gra sobie nie dociągnie, albo w ogóle ta kula po jakiejś tam odległości nie znika. Wątpię, żeby było aż tak to możliwe. Żebym takim rykoszetem kogoś zabił. Mapa musiałaby mieć chyba z 20 km i kula by straciła prędkość. Ma strzelbę czy co? Masz tam jabłko. Nie wiem, co wy tam się bawicie czy coś. Chłopaki, nie smyrajcie się. Bardzo przyjemna mapa. Jeżeli ktoś lubi klimaty Władcy Pierścieni i te opowieści z Narni, to będzie czuł się jak w domu. Przejdziesz przez to? Przejdź przez to! Dasz radę. Chyba że, no właśnie, to jak w klimacie Władcy Pierścieni. O! Wszedł. No niestety, asysta z przygwożdżeniem. Wiecie, tam chcę przejść, a oni: You shall not pass! Twój szal nie przejdzie. Z tego miejsca chciałem was poprosić o kliknięcie kciuka w górę, jeżeli oglądacie ten film do tej pory. No i dziękuję, że seria Battlefieldy w soboty, tym razem w niedzielę, cieszy się popularnością. Tam jeden, kurde, hobbit ucieka. Jak splądrował go jakiś oj, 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 oj. Z tyłu. On był z tyłu. On był z tyłu. <laughs> O, mamy kolejne światło nadziei. Patrzcie. Kolejne nawet. Ja te kulki tak nie lecą, to jeszcze wiatr, rykoszet, jak w Wormsach trzeba strzelać. No, tego ładnie zakosiłem. Ogólnie to jest chyba pistolet maszynowy, to jest na 100% pistolet maszynowy, już o tym wspominałem na początku filmu.
No, mrzyj. Trzeba uważać na tych, co łażą po górach, bo tacy cwaniaki, zwiadowcy są niemili dla otoczenia. Ja mogę tu podejść? Dzień dobry, czy ja mogę tu podejść? Nie, nie mogę tu podejść niestety. Widzę, że da się podejść tędy. Nie, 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 nie będę łaził jak jakiś idiota po tych górach. Ogólnie lubię góry, wolę góry bardziej niż morze. Ciekawsze są, więcej przygód może nas spotkać w górach. O, tu mamy ładny przesmyk, to jest ten przesmyk Leonidasa, jak go tak nazwałem. W nim czujemy się jak 300 Spartan. No i można strzelać przez swoich. Dobra, tu jest przeciwnik. Headshot, bitch. Dobra, dobra, dobra. Latarka taktyczna. Nie, nie będę świecił na mapie, która jest oświetlona bardziej niż... A nic mi nie przyszło do głowy, więc przemilczę. I... Bierz pistolet. I chowaj się. 4% życia. No, w tym wypadku miałem szczęście. Pogramy teraz jak nasz kochany drugi na YouTubie, przyjaciel. Intensywnie. Intensywnie, ile tu się dzieje. Dobra. Dobra, już mi się wskrzesza moja moc. Ach. Dobra. Z dość dużej odległości. On coś tam ćwiczył sobie capoeirę, czy nie wiem, co on tam robił. Tutaj powinienem spaść. Ech, tutaj nie przejdę, nie ma co się bawić. Bo tu i tak nikogo nie ma, więc nie ma sensu tutaj iść. Oni tam po tych górach łażą. Jeszcze potrzebujemy 18 fragów, aby wygrać. O matko. Tu są cwaniaki. Nie, ja nie chcę wchodzić na górę. Oj, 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 oj. 4%. Znowu 4%. Stam, wiedziałem, że tam będzie nasz przyjaciel. Dobra, spróbuj. O, tutaj zrespiło nas blisko pola walki. Dobra, ja bez tłumika jestem widoczny. Jeszcze jestem na dodatek obok tego snajpera, który siedzi tutaj cały mecz przez całe 200 ticketów. I ma 4 fragi, ale nie, on gra w grę. Nie, tam nie dostrzelę. Ewentualnie tutaj jest ktoś. Idzie obok drugiego przesmyku. Nie, to nie jest przesmyk Leonidasa. Ale ktoś tu był.
Nie no, darujmy sobie. Nie no jest, widzę na radarze, że ktoś tu łazi i próbuje nas plądrować. Łapcie jabłko. Nie wiem, czy mnie zabili, czy nie. Mam nadzieję, że nie, ale wygraliśmy i ten mecz był naprawdę fajny. Mam nadzieję, że mój bezsensowny komentarz wam się podobał. Zabili mnie jednak na tym końcu. Szkurde. Ale było nawet nieźle, powiem wam. Dołączyłem się od 100, czyli powiedzmy 1/5 fragów należała do mnie. <laughs> Myślę, że podobał wam się ten filmik. Jeżeli wam się podobał, kliknijcie kciuka w górę, zasubskrybujcie, skomentujcie i zapraszam was również do obejrzenia moich poprzednich produkcji. Pozdrawiam, hej!